Cześć, z tej strony Wojtek, witam Was na stoisku SpecShop kropka p l. E, na tym stoisku znajdziecie to, co najważniejsze, czyli takie marki jak Holosun, jak Magpul, jak Real Avid, E S S, Ka-Bar. E, produkty, które znacie i lubicie, ale również kilka nowości. Przedstawię je Wam za chwilę. Absolutnie najlepszą nowością, najgorętszą, o którą pyta najwięcej osób, jest T-Mag od Magpula. Magazynków, jak wiecie doskonale, jest bardzo dużo, no ale to jest w końcu pierwszy magazynek Magpula w pełni transparentny, przy tym wszystkim naprawdę dobrze wykonany. Długo za tym czekaliśmy i w końcu to mamy. Nie mogło zabraknąć oczywiście też naszych ekspozytorów, zarówno Vector Optics, jak i Holosun, z lunetami, lunetami biegowymi, kolimatorami, e, gdzie możecie złożyć się do strzału, zobaczyć, jak dane na przykład kolimatory działają, jaka jest jakość, e, optyki, e, i soczewek, e, w lunetach Vector Optics. E, to jest miejsce najbardziej oblegane. Teraz mamy piątek, jest jeszcze rano, dlatego mamy jeszcze chwilę czasu i miejsce przede wszystkim, żeby Wam to pokazać. A za mną ściana dla wszystkich, którzy dbają o swoją broń, czyli Real Avid, artykuły do konserwacji, czyszczenia, e, swojej broni, ale również akcesoria rusznikarskie. Wszystko bardzo wysokiej jakości, no i w formach naprawdę pomysłowych. E, jak rozmawiamy jeszcze o nowościach, to tutaj taka niepozorna gablotka e, z E S S-ami, z Oakleyami, czyli porządną ochroną oczu, ale też i z kabarami, czyli znakomitymi amerykańskimi nożami, w tym nowościami, modelami Dust. W tym roku, tak samo jak w zeszłym, są z nami chłopacy z F T C S i B C Arms.